Założeniem i głównym zadaniem powstawania różnego rodzaju oprogramowania jest przetwarzanie danych. W końcu trudno sobie wyobrazić, że ktoś instaluje program, który po prostu egzystuje gdzieś w pamięci komputera i dosłownie nie robi nic pożytecznego. No dobra, z tą pożytecznością oprogramowania jest różnie. W końcu wirus pożyteczny jest tylko dla hakera, natomiast właściciel zagrożonego komputera nie ma z niego pożytku. Ale w założeniu programy, które instalujemy, mają przetwarzać jakieś dane. Aplikacja zarządza pamięcią, w której są one przechowywane. Programista natomiast ma za zadanie określić, jakie będą typy tych danych. Podstawowe typy danych w języku programowania często są nazywane prymitywnymi lub prymitywami. Mówiąc o kimś, że jest prymitywem, mamy na myśli, że swoim zachowaniem przypomina bardziej człowieka pierwotnego niż homo sapiens, inaczej takiego człowieka określilibyśmy prostakiem. Ma to również wiele wspólnego z programowaniem, ale wydźwięk słów jest zupełnie inny. Określenie typ prymitywny oznacza typ prosty, czyli taki, który nie jest obiektem lub nie składa się na niego wiele typów prostych. W tej tabeli przedstawiłem wszystkie podstawowe typy danych, zakres przyjmowanych wartości oraz rozmiar. W języku C Sharp każdy typ danych jest obiektem. Oznacza to, że typy podstawowe mają swoje odzwierciedlenie w klasie. Przykładowo typ całkowity int określany jest typem obiektowym system int trzydzieści dwa. Typ logiczny bool system boolean. Jednak przy tworzeniu zmiennych dobrą praktyką jest stosowanie prymitywów zamiast typów obiektowych. Typy obiektowe należy stosować tylko w sytuacjach, kiedy chcemy skorzystać z metod statycznych danego typu. W tabeli znajdują się również klasy poszczególnych podstawowych typów. Dodatkowo w oddzielnej tabeli wstawiłem tutaj nowe typy, które zostały wprowadzone w C Sharp w wersji dziewiątej. Są to o tyle ciekawe typy, że ich rozmiar uzależniony jest od architektury procesora, na której uruchamiany jest kod. Jeżeli jest to architektura trzydziestodwubitowa, to rozmiar typu również jest trzydziestodwubitowy. Dla procesorów sześćdziesięcioczterobitowych rozmiar typu będzie sześćdziesięcioczterobitowy. Zanim przejdę dalej, wyobraźmy sobie wielką bibliotekę aleksandryjską. Cóż, ją dosłownie możemy sobie tylko wyobrazić, ponieważ niestety już nie istnieje. W bibliotece znajdują się różne książki, które są ułożone według określonego wzoru. Po prostu mają swój adres, czyli na przykład numer katalogowy, dział i tak dalej, i tak dalej.
Biblioteka jest na tyle duża, że chodzenie z miejsca na miejsce w poszukiwaniu kolejnych pozycji w trakcie pracy byłoby uciążliwe. Dlatego najpierw wyszukujemy potrzebne książki, kładziemy na biurku i przystępujemy do przeszukiwania. Jednak niekiedy trafi nam się jakieś wielkie tomisko, które nijak nie zmieści się na biurku, szczególnie że już jest ono zagracone innymi pozycjami znalezionymi wcześniej. W takim przypadku na biurku kładziemy sobie karteczkę, na której piszemy jedynie adres, pod którym danej pozycji mamy szukać. Z przykładu wynika, że nie możemy mieć cały czas wszystkich danych pod ręką, ponieważ szybko zagracimy sobie miejsce pracy. Natomiast jeśli będziemy chcieli utrzymać na biurku porządek i po każdą informację będziemy chodzić, nie zabierając jej na miejsce pracy, to stracimy czas. W programowaniu również musimy zarządzać pamięcią w odpowiedni sposób. Każdy program jest konkretnym zadaniem, do którego potrzebujemy różnego rodzaju danych. A to właśnie programista ustala, które z nich mają być na biurku, leżą na tak zwanym stosie, z angielskiego stack, a które zostają na półce w tak zwanych stertach, z angielskiego heap. Tylko określone typy danych jesteśmy w stanie przechowywać na biurku. Takie dane mają typ wartościowy. Są to wszystkie typy, które przechowują pojedynczą wartość. W celu upewnienia się, że dane tego typu będą znajdować się na stosie, do którego, przypominam, program ma stały i prosty dostęp, w języku C Sharp taki typ dziedziczy niejawnie klasę System Value Type. O dziedziczeniu i ogólnie o obiektach, klasach i podobnych tworach będę mówił innym razem. Pozostałe, czyli te, których nie można przechowywać na biurku, gdyż są zbyt duże, mają typ referencyjny. Referencja jest to adres danej zmiennej w pamięci komputera. Każdy język programowania określa listę dostępnych typów podstawowych, czyli prymitywnych. Określane są one również jako typy wbudowane. Nowoczesne języki programowania jak C Sharp czy Java, czyli języki niezależne od architektury procesora, ustalają stały rozmiar typów podstawowych. Jest to o tyle pomocne, że ułatwia dokładne przeliczenie wymaganej pamięci na określony typ podstawowy czy złożony. W celu sprawdzenia rozmiaru typu możemy użyć funkcji sizeOf jako argument wstawiając nazwę typu, przykładowo sbyte. W celu sprawdzenia rozmiaru typów złożonych za pomocą funkcji sizeOf konieczne jest zastosowanie metody generycznej i słowa kluczowego unsafe, o których będziemy rozmawiać przy omawianiu obiektów. Są jednak dwa typy proste, które również wymagają użycia słowa unsafe. Są to wprowadzone w C Sharp dziewięć typy nint oraz uint. A to właśnie dlatego, że one jako jedyne z typów prostych są zależne od architektury, która je uruchamia.
A oto kod programu sprawdzającego rozmiar wszystkich podstawowych typów danych i wyświetlających ich rozmiar w bitach. Jak zapewne zauważyliście, typy nint i uint znajdują się w bloku unsafe. Aby ten kod uruchomić, konieczne jest jeszcze włączenie jednej opcji w ustawieniach projektu. W zakładce Kompilacja znajduje się pole zaznaczenia o nazwie Zezwalaj na niebezpieczny kod. Inaczej program się nie uruchomi. To tyle na dzisiaj. Następne odcinki już niedługo. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia łapki w górę, jeśli ten materiał Wam się podobał. Dzięki za oglądanie i cześć!